Cześć, witam Was serdecznie, Adrian Janda, miłośnik wycieczek i kolei Jelenia Góra. Znajduję się na niebieskim szlaku w Kotlinie Jeleniogórskiej w powiecie karkonoskim. Niebieskim szlaku prowadzącym z kaplicy Świętej Anny w kierunku Miłkowa. Tutaj nie wiem, czy coś będzie widać, bo już widzę na aparacie, że jest zamazane, aparat ostrości nie łapie. Jest tutaj taki po prawej stronie, idąc z kierunku kaplicy w kierunku Miłkowa, taki tunel na mapie zaznaczony jako rejon dawnego górnictwa. Tutaj oświetlam latarką czołówką. Tam dalej widać wyjście. O, tutaj latarka mi oświetla, tak więc widać teraz całkiem dobrze. Niestety na mapie jest to zaznaczone jako rejon dawnego górnictwa. Nie ma żadnego opisu ani na zewnątrz, ani na mapie, tak więc niestety nie wiem, co, tu, co tutaj było wydobywane i po co było to, zostało to, po co to zostało to wydrążone. Tu jest taki jakby taka niecka, taki basen. Tutaj widać, o, yy, jakby ślady po wodzie, ale tutaj jest pusto. Może mi się uda tutaj to oświetlić. No to wychodzimy stąd. Można tutaj bezpiecznie wejść, nie ma tutaj żadnych zagrożeń, aczkolwiek yy, należy zabrać ze sobą jakieś obuwie. Na pewno nie mogą to być jakieś klapeczki, sandałki, tylko jakieś yy, mocne obuwie z wysoką kostką, albo w ostateczności zwykłe adidasy, tylko że z grubą podeszwą i nieprzemakalne.
Jest tutaj trochę wilgotno. Nie ma tutaj kałuż wody, aczkolwiek no, woda tutaj z góry kapie. Tutaj osoby wysokie mogą mieć trochę problem. Ja mam około sto sześćdziesiąt centymetrów wzrostu i mogę tutaj normalnie wejść, no a osoby wyższe w zależności od rejonów, tutaj od odcinków tego tunelu, muszą się trochę schylić. No i oczywiście najważniejsze, pamiętajcie, abyście zabrali ze sobą latarkę. Latarka z telefonu może być trochę słaba, najlepiej zabrać ze sobą latarkę czołówkę. Taką zwykłą latarkę też możecie wziąć, no ale najlepsza jest czołówka, no bo macie wolne ręce. Tu może mi się uda oświetlić tutaj latarką czołówką. Jest tutaj, temperatura jest trochę niższa niż na zewnątrz, aczkolwiek no teraz ja w lipcu wszedłem tutaj z krótkim rękawem i nie marznę tutaj. Jeżeli na filmie niezrozumiale mnie słychać, to przepraszam, jest to spowodowane echem, jaki się tutaj odbija. Trzymajcie się, pozdrawiam i do zobaczenia na wycieczkach w okolicach Jeleniej Góry. Trzymajcie się, hej!